Dzień dobry, a teraz szczyt obłudy naszego rządu. Widziałem, jak śpiewali kolędę. Wszyscy. Cały nasz rząd, także ci z lewa. Wychwalali chwałę Pana Boga, a jednocześnie walczą z Nim. Przypominają bardzo Heroda. Dzisiaj jest Trzech Króli. Przypominam, że tutaj wszyscy pamiętają, że trzej królowie najpierw przyszli do Heroda i pytali się, gdzie jest nowonarodzone dziecko. A Herod mówi, no jak się porozumiał z uczonymi w piśmie, to powiedział w Betlejem. Mówi, idźcie, oddajcie mu pokłon, a potem przyjdźcie, powiedzcie, gdzie jest, bo ja chcę oddać pokłon. On nie chciał oddać pokłonu, on chciał zabić. On chciał zabić nowonarodzone dziecko Mesjasza. Tak samo z naszym rządem. Potrafią stanąć przy choince i zaśpiewać kolędę o Bożym Narodzeniu. A jednocześnie walczą, cały czas walczą z Bogiem. Zdejmują krzyże. Walczą z krzyżem, czyli są antychrystami. Tak jak Herod udawał, że chce oddać pokłon, a walczył z Bogiem, z Mesjaszem. Tak samo dzisiejszy nasz rząd walczy z Mesjaszem. Walczy z krzyżem, walczy z religią w szkołach. To super draństwo. Próbują pokazać, że chcą oddać pokłon Panu Bogu pod choinką bożonarodzeniową, a w sercach zamyślają największe zbrodnie jak Herod. Takie niesamowite draństwo. Mam nadzieję, że my się nie damy zwieść. Trzej królowie też nie wrócili do Heroda, poszli inną drogą, zostali poinstruowani przez anioła, żeby nie wracać do Heroda, drania jednego, który i tak zabił mnóstwo dzieci w Betlejem. Tak jak ten nasz rząd śpiewa na chwałę Boga, a knuje wszelkie draństwa przeciwko Bogu. Dobry Boże, oświeć nas wszystkich, dopomóż zrozumieć, abyśmy się nie dali zwieść tym strasznym antychrystom, draniom, którzy udają, że wyśpiewują Twoją chwałę. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dobra Matko, wspomóż nas we wszystkim. Niech na wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Życzę wszystkim miłego dnia, aby ci dranie nas nie zwiedli.